Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dużo osób ostatnio się pytało, jak dodać kasę, jak dodać expa do E T S dwa, w sensie do save'a, więc o tym właśnie dzisiaj będzie poradnik. Wiem, że dużo takich poradników jest na YouTubie, ale dalej ludzie się dużo pytają, więc dlatego postanowiłem go też zrobić. Oczywiście jeśli odcinek ci się spodoba, to koniecznie zostaw łapeczkę w górę oraz subika. Zapraszam was też do naszego Discorda oraz do Twitcha, do którego linka macie w opisie. No a bez przedłużania lecimy teraz z tym poradnikiem. No to pierwsze, co musicie zrobić, to wchodzicie linka, do którego macie link po prostu w opisie. No i tutaj na stronie, tak mniej więcej w połowie, szukacie download. No i tutaj po prostu klikacie sobie na ten Cheat Engine siedem kropka zero i go pobieracie. Nie będę wam teraz pokazywał, co trzeba zrobić, jak to pobrać, bo raczej z tym sobie poradzicie, po prostu wszystko tam akceptujcie i klikajcie download. I install, jak wam się zainstaluje, raczej wiecie, o co chodzi. Jak coś by się działo, to piszcie oczywiście w komentarzach, no ale dobra, co teraz robimy? Wchodzicie sobie na jakiegoś save'a, na którego chcecie dodać sobie kasę albo expa. Pamiętajcie, że musicie zrobić na nim kilka zleceń. Ja zauważyłem, że tam musicie mieć już któryś level wbity oraz też ten pięć dziesięć tysięcy kasy już musi być, ponieważ wcześniej to nie działa, przynajmniej mi, nie wiem dlaczego. No to pierwsze, co chcę zrobić, to chcę sobie dodać kasę. I co teraz robimy? Wchodzicie sobie koniecznie w opcję, w rozgrywka, no i na samym dole musicie mieć ustawione waluta na euro, bo inaczej wam nie będzie działało. No i wtedy otwieracie sobie Cheat Engine'a. Wiem, że tutaj trochę inaczej to będzie u was wyglądało, bo u was będzie taki mniejszy po prostu ten okno z tą aplikacją, ale ja po prostu nie chcę, żebyście widzieli pulpitu, syfu na tym pulpicie, więc dlatego tak powiększyłem. No i klikacie sobie w tą tutaj, yy, nie wiem, komputer, co się tak świeci. Następnie szukacie sobie Euro Truck Simulator dwa i klikacie Open. No i następnie tutaj w Value wpisujecie sobie waszą walutę. Pamiętajcie, żebyście te inne parametry mieli tak samo, więc jak macie inaczej te parametry, to sobie ustawcie, żebyście mieli tak samo. No i tak jak mówiłem, dodajemy kasę, czyli co robimy? Patrzymy sobie, ile mamy kasy na koncie. Raczej to zawsze będzie taka nierówna sumka, ale ja mam akurat dwadzieścia tysięcy, więc sobie tutaj wpisuję dwadzieścia tysięcy. Klikamy sobie First Scan, no i nam się tutaj skanuje i następnie klikamy na byle jakie okno, które nam tutaj wyskoczy. Później klikamy kontrol A, zaznaczamy wszystko i następnie tą strzałkę. No i teraz wszystko na dół zleci, więc tutaj to samo robimy, czyli klikamy lewym przyciskiem na byle co i klikamy kontrol A. Następnie klikamy prawym przyciskiem myszy też byle gdzie, tylko na tym dolnym ekranie. No i następnie wchodzimy w Change oraz Value. No i tutaj zmieniamy na walutę, jaką chcemy mieć. No to ja dla przykładu dodam sobie pięćdziesiąt milionów, to jak tutaj robię, kasuję oczywiście to wszystko, co tutaj jest, no i piszę pięćdziesiąt milionów.
No i mam i następnie klikam OK. No i wchodzicie sobie teraz na E T S-a i jak widzicie, tych pieniędzy nie macie. Pamiętajcie jeszcze, bo nie powiedziałem o tym, nie możecie po prostu wychodzić z tego w czasie tego robienia tego procesu, tylko y, z gry do tego ekranu przetabowujecie się trzymając Alt i klikając Tab jakby, ale to raczej wiecie. No ale jak widzicie, teraz kasa nam się nie zmieniła. Co teraz robicie? Teraz klikacie sobie zmień profil i następnie klikacie tak. Wchodzi wam teraz do menu i znowu odpalacie sobie tego save'a jakby. No i teraz widzicie, mam już doładowane te pięćdziesiąt milionów, to teraz sobie spróbujemy z X P. Mam expa dwa tysiące sześćdziesiąt, to akurat spoko liczba, nie trzeba tu się trudzić. No i dobra, zresetowałem sobie aplikację, nie trzeba jej resetować, ja po prostu ją zresetowałem na wszelki wypadek. No ale dobra, co teraz robicie? Wpisujecie sobie tutaj value dwa tysiące sześćdziesiąt, no i klikacie sobie first scan. No i znowu tak samo to się robi, klikacie sobie kontrol A, następnie tutaj tą strzałkę, kontrol A, prawy przycisk myszy change value i tobie, i tutaj sobie wpiszmy na przykład liczbę tym razem y, pięćset tysięcy. No i wpisujemy sobie pięćset tysięcy, klikamy OK. Jak widzicie, dalej exp się nie zmienił, znowu klikam zmień profil i widzicie teraz, że nawet poziom mi się zmienił. Ja teraz znowu wchodzę na save'a, ale ogólnie o, jeśli chodzi właśnie y, o proces tego jakby ładowania, to w czasie zmieniania expa, bo przy pieniądzach to mi się nigdy nie zdarzyło, ale przy dodawaniu sobie expa bardzo często wywala was po prostu, wam grę wywala, jakby no ten proces, co ja wam przed chwilą pokazywałem. Wtedy po prostu odpalacie jeszcze raz grę, no i już macie. Jak widzicie, teraz mam sobie więcej expa, wchodzę sobie w zdolności, no i mogę sobie pododawać, więc jak widzicie, wszystko działa. Jeśli byście mieli jakieś y, problemy z tym, choć wyjaśniłem to chyba tak, że raczej wszystko zrozumiecie, no ale jak macie jakieś problemy, to możecie oczywiście pisać w komentarzach, będę pomagał. Jeśli odcinek wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, tak jak mówiłem, oraz subika. Zapraszam was też na naszego Discorda, do którego linka znajdziecie w opisie. No i dzięki za obejrzenie tego odcinka, do następnego, siema, no i cześć!